W Spoti doskonale wiemy, jak cenny jest czas. Z tego powodu naszym celem jest, aby proces wdrożenia platformy przebiegł możliwie szybko, przy minimalnym zaangażowaniu z Państwa strony. Spoti to platforma e-learningowa szyta na Waszą miarę, dlatego bardzo istotnym dla nas jest, aby warstwa graficzna była spójna z identyfikacją wizualną Waszej firmy. Logo, kolory firmowe i fonty stanowią Waszą wizytówkę. W Spoti to doskonale rozumiemy. Ich przeniesienie na platformę stanowi jeden z pierwszych kroków dostosowania naszego rozwiązania e-learningowego do Waszych potrzeb. Wystarczy, że dostarczycie nam Wasz logotyp, określicie kolor główny i ewentualne akcenty kolorystyczne platformy, a my zajmiemy się resztą. Domyślnie platformę udostępniamy na jednej z dwóch naszych domen: eszkolenia.info lub ekursy.online. Nie ma jednakże problemu, abyśmy przenieśli adres platformy na Waszą preferowaną domenę lub subdomenę. Strona logowania jest istotnym miejscem, przez które musi przejść każdy uczestnik szkolenia. W Spoti to Wy decydujecie o tym, jak będzie wyglądała i czy adres logowania ma być stroną główną platformy, dostępną zaraz po wpisaniu adresu, a może użytkownicy mogą zobaczyć listę wszystkich szkoleń jeszcze przed zalogowaniem się. Czy uczestnicy mają mieć możliwość samodzielnego tworzenia kont lub czy konta będą tworzone z wcześniej przygotowanej bazy użytkowników. To wszystko zależy od Was. I oczywiście, jak ma wyglądać panel uczestnika szkolenia. Tutaj możemy zdecydować, w jaki sposób mają mu być prezentowane szkolenia. W formie minimalistycznej, czytelnej listy lub w formie tabeli wykorzystującej atrakcyjny kafelkowy wygląd szkoleń. Ale nie tylko. Możecie zdecydować, jakie zakładki w bocznym menu lub górnym menu mają być dla niego dostępne. Duży wachlarz możliwości personalizacji platformy jest tym, co wyróżnia nas od konkurencji. Napisz do nas, zadzwoń lub umów się na bezpłatną prezentację możliwości platformy. Do usłyszenia.